Ludzie często mówią, że Wielkanoc ma charakter religijny, że jest to coś chrześcijańskiego lub pogańskiego. Jestem tutaj, żeby powiedzieć ci, że to coś znacznie innego niż kiedykolwiek mogłeś przypuszczać. Dorastałem w małym miasteczku w północnej Europie, jednej z tych malowniczych wiosek, które widuje się na pocztówkach. Takich z mnóstwem farm, uroczą małą główną ulicą z brukowanymi kamieniami i ceglanymi budynkami, małym śródmieściem z targiem na świeżym powietrzu i mnóstwem ciężko pracujących ludzi w rustykalnych ubraniach z różnymi narzędziami rolniczymi wypasającymi zwierzęta. Mieszkałem z rodzicami w jednym z takich malowniczych domów. Prowadzili sklep ogólnospożywczy, a ja pomagałem, dopóki nie wyjechałem, gdy miałem szesnaście lat. Byli dobrymi ludźmi i nie sądzę, żeby naprawdę zgadzali się z tym, co tak naprawdę się stało. Nie byli ludźmi, którzy wpadali w religijny zapał. Ale rozumieli cel, jakiemu to służy dla społeczeństwa i uczestniczyli w tym, nawet jeśli bardzo niechętnie. Świętowanie pani Eostre nie było tak stare jak sama wioska, ale prawie. W niedzielę wielkanocną dwanaścioro dzieci z miasteczka wypychano z domów i prowadzono na plac pośrodku miasta. Ich wiek musiał wynosić od sześciu do piętnastu lat, a wydarzenie to zawsze poprzedzała zabawa przed samą nocą. W tym tygodniu odbywał się karnawał, jedzono uczty, dawano prezenty, a potem nieuchronnie nadchodziła noc, której wszyscy się bali. Nie pamiętam zbyt wiele z tych nocy. Pamiętam strach, który czułem siedząc w moim pokoju. Pamiętam ciche łzy, które wypłakałem, nie wiedząc dlaczego. Pamiętam ulgę, którą poczułem, gdy obudziłem się następnego ranka i zobaczyłem, że znów jest dzień. I jeszcze te krzyki. Nadal czasami słyszę te krzyki, gdy przychodzą koszmary. Aby zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, trzeba najpierw zrozumieć naszą panią. Pani Eostre była niegdyś uświęconym bóstwem. Była boginią świtu, a promienie, które przynosiła, odżywiały ziemię dla pierwotnych mieszkańców regionu. Eostre pokazała im, gdzie iść, gdzie sadzić, a obfite zbiory sprawiały, że miasta stawały się bogate i prosperowały.
Chwalili ją za jej hojność i dary, ale zbyt późno powiedziała im, że to ma swoją cenę. Nie powiedziała im, co jeszcze kryje się w tej dolinie. W pobliżu Father's Glen znajdowała się jaskinia. Ogromna, wilgotna paszcza, która rodzi tylko cienie i ból. Ci, którzy tam wchodzą, nigdy nie wychodzą, a mieszkają tam dzieci Eostre. Legenda mówi, że kiedyś były ptakami, stworzeniami wiatru, które mogły latać tak, jak chciały. Eostre zmieniła je w zające, zwierzęta bardziej pasujące do okresu płodności i wzrostu. Zające były z tego zadowolone, mogąc teraz swobodnie eksplorować ziemię, którą widziały z góry, ale z czasem zaczęły nienawidzić dzieci ludzi, którzy często polowali na nie i ich mniejszych kuzynów. Kiedy ludzie przenieśli się do doliny, zaczęli polować na króliki, co rozwścieczyło boskie zające. Mówiono, że w pewnym momencie dolina była gęsta od królików i zajęcy, ale ludzie byli zaskoczeni, więc napełniali swoje garnki z gulaszem. Zające zaczęły wychodzić w nocy, by polować na ludzi, w wyniku czego zginęło wiele zajęcy i ludzi. Wynikające z tego potyczki nie były dobre dla nikogo, więc Eostre wkroczyła do akcji. W swej nieskończonej mądrości Eostre pośredniczyła w handlu swego rodzaju konkursie. Jeśli chcesz polować na ludzi, daj im taką samą szansę, jaką masz ty. Przez jedną noc w roku najsłabsi z nich będą się ukrywać i uciekać od zachodu do wschodu słońca, a każdy, kogo złapiecie, będzie waszą nagrodą. Raz w roku wyślesz dwanaście swoich młodych, po jednym za każdy miesiąc, w którym polowałeś na zające, a one będą ich szukać. Jeśli je znajdą, mogą zabrać je do swojej jaskini. Te, które nie zostaną znalezione, będą mogły swobodnie żyć, dopóki nie zostaną ponownie wezwane. Moje zające pozostaną pod ziemią każdej kolejnej nocy i nigdy nie zapolują człowieka pod moją ochroną. Taki jest mój dekret i wszyscy będą go przestrzegać. I tak było od tamtego dnia. Tylko raz zostałem wybrany na udział w festiwalu. Miasto nie było duże, może trzydzieści lub czterdzieści dzieci w pożądanym wieku w danym czasie i nie było niczym niezwykłym, że imię wychodziło z kotła więcej niż raz. Moja przyjaciółka Maria została wybrana cztery razy, ale udało jej się ukryć do świtu za każdym razem, oprócz ostatniego.
Twoje rodzeństwo mogło zająć twoje miejsce i czasami tak się zdarzało. Pamiętam, że pewnego roku chłopiec o imieniu Aelin poszedł na miejsce swojej siostry i podobno zabił trzy zające, zanim go dopadły. Nigdy nie widziałem ciał. Wszystko było posprzątane jak zawsze, kiedy wszyscy wychodziliśmy następnego poranka. Przez większość lat po prostu siedziałem w moim pokoju z zamkniętymi drzwiami i oknami, płakałem w ramiona i starałem się nie słuchać krzyków dzieci na dole. Przez większość lat wracało tylko kilkoro szczęśliwców. Miałem szczęście, że wróciłem, kiedy zostałem wybrany. Przypuszczam, że w przeciwnym razie nie opowiadałbym tej historii. Miałem osiem lat, kiedy poszedłem spełnić mój obowiązek, jak to ujęła moja matka. Bałem się, ale część mnie nie mogła uwierzyć, że umrę lub nigdy nie wrócę. Byłem młody, a wszystkie dzieci wierzą, że są nieśmiertelne. Do diabła nawet myśl o królikach przychodzących po mnie sprawiała, że chichotałem. Wyobrażałem sobie, jak małe króliczki z pochodniami i widłami podskakują, próbując złapać gromadę przerażonych dzieci. Nawet gdy zakonnica opowiadała nam o tym w miejscowej szkole, zachichotałem trochę, zarabiając klapsa linijką za moją bezczelność. Nie będziesz myślał, że to takie zabawne, kiedy pewnej nocy będziesz na ulicy, a oni przyjdą po ciebie. Widziałem twarz ojca, gdy wylosowano moje imię i nie mogłem zrozumieć jego przerażenia. Oczywiście słyszałem krzyki, ale wierzyłem, że to tylko ludzie udają. Wiedziałem, że ludzie ginęli, ale nie wierzyłem w to. Dlaczego moi rodzice mieliby wysyłać mnie na coś, przez co mógłbym zginąć? Moi rodzice mnie kochali i wiedziałem, że nie chcieliby, abym został skrzywdzony. Byłem przekonany, że to było jak święty Mikołaj lub wróżka zębuszka, tylko trochę nieszkodliwych bzdur dla dzieci. Nigdy tak naprawdę nie znałem żadnego z dzieci, które nie wróciły, więc to było tak, jakby nic się nie zmieniało z roku na rok. Jak mały był mój świat i jak przerażające wydaje się teraz, że byłem tak naiwny. Siedziałem więc na festynach. Grałem w gry i dobrze się bawiłem w tym tygodniu. Widziałem inne dzieci, które zostały wybrane i chociaż niektóre wyglądały na przestraszone, inne najwyraźniej nie rozumiały, co je czeka. Żartowały o polowaniu na króliki i przynoszeniu marchewek, aby je nakarmić. Wszyscy śmialiśmy się i rozmawialiśmy o tym, jak odważni będziemy, ale nikt z nas tak naprawdę nie rozumiał, co nas czeka. Potem nadszedł niedzielny wieczór i chyba wszystko stało się dla mnie realne.
Mama zawołała mnie do kuchni, gdy słońce zaczęło się mienić na horyzoncie. Podarowała mi kilka prezentów na dzisiejszy wieczór. Kupiła mi parę miękkich, czarnych spodni i bardzo obcisłą koszulę. Włożyła mi na stopy parę miękkich butów i poczułem, jak ich delikatny materiał przytula mnie z wdzięcznością. Posłuchaj mnie bardzo uważnie, ponieważ to, co teraz ci powiem, może uratować ci życie. W nocy, w którą zostałam wybrana, ukrywałam się w szopie dla koni w pobliżu mostu zwodzonego. Zapach siana sprawiał, że trudniej było mnie znaleźć, a jeśli zakopiesz się głęboko w stosie, powinieneś być bezpieczny do rana. Nie próbuj z nimi walczyć. Nie bądź nieostrożny ani zuchwały. Po prostu uciekaj. Schowaj się i przetrwaj. Kocham cię. Twój ojciec cię kocha i żałujemy, że nie możemy pomóc w inny sposób. Chcielibyśmy ci pomóc, powiedział nagle mój ojciec, wychodząc z gabinetu i zaskakując mnie. Ale to wszystko, co możemy ci zaoferować. Powodzenia. Mamy nadzieję, że zobaczymy cię rano. Następnie uściskali mnie oboje, po czym zaprowadzili do drzwi i wyprowadzili w półmrok. Poszedłem na plac, nie bojąc się, gdy światła gazowe rozbłysły wesoło. Dlaczego miałbym się bać? To był mój dom. Biegałem po tych ulicach z koleżankami, bawiliśmy się przy fontannie na placu, chodziliśmy na targ i za kieszonkowe kupowaliśmy słodycze i zabawki, rozmawialiśmy i chichotaliśmy, idąc do szkoły. Nic tutaj nie mogło nas skrzywdzić. Nic nie mogło nam zagrozić, ponieważ ciepłe kamienie naszego rodzinnego miasta otulały nas kokonem bezpieczeństwa. To była tylko gra, w którą bawili się dorośli i która okazała się tak samo pusta jak historie o bugimenie czy goblinach, które przychodziły zabierać niegrzeczne dzieci. Widziałem innych, którzy wchodzili na plac, ale nie było już cichych rozmów ani śmiechów. Gdy słońce zachodziło, rzucając ostatnie światło na miasto, usłyszeliśmy bicie dzwonu i zobaczyliśmy burmistrza wychodzącego na balkon z widokiem na plac. Wyglądał olśniewająco w swoim długim płaszczu, a jego buty z klamrami lśniły w tańczącym świetle pochodni, gdy patrzył na nas ze swojej wysokiej pozycji. Wyglądał na smutnego, że nas tu widzi, ale był zdecydowany w swojej decyzji. Przeprowadzi to, a potem wróci do środka, aby nie musieć oglądać rezultatów swoich działań.
Dziękujemy Eostre za obfite zbiory, za dolinę, w której mieszkamy i za dary, które dała nam wiele pokoleń temu. Prosimy ją, by czuwała nad tymi maluchami, które ukrywają się przed jej dziećmi. Niech się nad nimi zlituje i pozwoli im wrócić do domu. Mówił dalej, przez coś, co wydawało się godzinami, ale moja głowa odwróciła się od niego, gdy usłyszałem hałas. Był to szorstki stukot zbyt dużych stóp, echo ciężkich kroków, a kiedy spojrzałem, zobaczyłem ich. Było ich trzech, wszyscy wysocy i smukli, z rękami i nogami zbyt długimi jak na ludzi. Nie tyle chodzili, co hopsali, jakby chodzenie na dwóch nogach nigdy nie było dla nich czymś normalnym. W miarę jak burmistrz mówił dalej, zobaczyłem, że jeden z nich stał się zbyt gorliwy i zbliżył się do krawędzi alejki, w której się ukrywali. Jego futro było śnieżno-białe, a brązowe plamki sprawiały, że wyglądał, jakby miał piegi od klatki piersiowej do nosa. Na szyi i ramionach ku mojemu zaskoczeniu miał pióra i nagle przypomniałem sobie, że kiedyś byli ptakami. Jego usta miały wyraźnie dziobowaty wygląd i poczułem, jak ogarnia mnie zimny strach, gdy to stworzenie stanęło w gotowości. W zbyt dużej dłoni trzymał delikatnie wyglądający kamienny nóż, a mój humor na myśl o polowaniu na króliczki zniknął. To nie były słodkie, podskakujące stworzenia, które czasem widywało się w dolinie. Były jak trole i gobliny, o których opowiadano nam bajki, stare, podłe i całkowicie pozbawione ludzkiej dobroci. Gdy zachodzi słońce, błagam was wszystkich o ucieczkę. Uciekajcie, zanim uwolni ich ta starożytna obietnica. Niektórzy z pozostałych też ich widzieli i nagle zdałem sobie sprawę, że tłum wokół mnie się przerzedza. Dzieci w każdym wieku biegły, uciekając w korytarze i alejki, które wszyscy tak dobrze znaliśmy. Ja też biegłem, zostawiając za sobą tych nielicznych, którzy wciąż wpatrywali się w oddalonego burmistrza. Dali mi czas na ucieczkę, ponieważ stworzenia dopadły ich pierwsze. Ich krzyki były wysokie i przerażone, ale na szczęście krótkie. Pobiegłem do stajni, tak jak kazała mi matka, ale zające nie zostały na placu długo. Ulice rozbrzmiewały echem tych dziwnych podskoków, a ja słyszałem, jak łapały innych. Dzieci były łatwe do wytropienia. Płakały, ich stopy głośno stukotały, ich oddechy były zbyt głębokie, a zające zdawały się z łatwością je lokalizować, podczas gdy ja uciekałem w obawie o moje życie.
W przeciwieństwie do innych, moje buty zdawały się szeptać po bruku. Były miękkie i przyległe do stóp jak druga skóra, a choć noc była wietrzna, nie słyszałem nawet trzepotu moich ubrań. Przemierzałem ulicę mojego domu niczym cień, a gdy w oddali ujrzałem most, przyspieszyłem jeszcze bardziej. Kiedy usłyszałem trzepot i galop tych szerokich, płaskich stóp, rzuciłem się na pobliską ścianę i pozostałem tak cicho, jak tylko możliwe. Słyszałem, jak stopy tego czegoś uderzają o twardy bruk, a jego nos drga, gdy smakuje powietrze, które prawdopodobnie cuchnie ludzkością. Odgłos jego drgającego nosa sprawił, że moja skóra się trzęsła. To był hałas podobny do tego, jaki wydają robaki, gdy gnieżdżą się pod luźnym brukiem. Zakryłem usta dłonią, bo mój przerażony oddech groził, że mnie zdradzi. Nie potrafię powiedzieć, jak długo tam stałem, a czas zdawał się płynąć, gdy stworzenie patrzyło i węszyło. Czas strachu zawsze różni się od czasu rzeczywistego, a odcinek zaledwie kilku sekund może trwać dekady w chwili skrajnego przerażenia. Potem litościwie istota odeszła, a ja pobiegłem jak królik, którym się stałem, prosto do stajni. Stajnie były puste. Konie zabrane były gdzie indziej, ale koryto z sianem wciąż tam stało. Zanurzyłem się w jednej swędzącej głębi, zwijając się w kłębek i drżąc na dnie stosu. Ubrania, które dostałem od matki, miały długie rękawy i nogawki, więc musiałem tylko zakryć twarz, by swędząca głębia mnie nie zdradziła. Zapach siana był silny, a kurz, który mnie pokrył, sprawił, że zachciało mi się kichać. Musiałem być cicho. Nie mogłem zrobić nic, co by mnie zdradziło. Leżałem na dnie tego koryta przez wiele godzin. Mój poziom adrenaliny był wysoki, a moje uszy wytężały się w poszukiwaniu najmniejszego dźwięku. Usłyszałem ich, gdy weszli za pierwszym razem. Musiało ich być co najmniej dwóch. Ich stopy uderzały o bruk, gdy przeszukiwali boksy. Słyszałem, jak coś przewracają, jak otwierają szafy, w których czekał tylko koński sprzęt i narzekają w swoim dziwnym języku, gdy nic nie znaleźli. Kiedy jeden z nich podszedł do koryta z sianem, myślałem, że już po mnie. Przekopał się przez siano, wyciągając garście, a ja przycisnąłem się do dnia tak płasko, jak tylko mogłem. Musiałem wepchnąć pięść do ust, uważając, by nie szeleścić sianem, bojąc się, że zacznę krzyczeć na myśl o tych stworzeniach tak blisko mnie. Moja pięść była spocona. Smak siana i kurzu mógł mnie zadławić, ale trzymałem się całkowicie nieruchomo, gdy groziło mi odkrycie mojej kryjówki.
Kiedy stwór kichnął, kurz dostał mu się do nosa, niemal westchnąłem z ulgą. Zgarnął jeszcze kilka garści, po czym zatrzymał się i ponownie kichnął, oddalając się. Głębokie uderzenia stóp wyniosły go z końskiego boksu, a ja drżałem i trząsłem się, gdy adrenalina przepłynęła przeze mnie na nowo. Po jakimś czasie, w jakiś sposób, gdy adrenalina opadła, a moje ciało zaczęło pobolewać, zasnąłem na dnie koryta. Kiedy się obudziłem, był już dzień i noc terroru dobiegła końca. Moja matka znalazła mnie, siano wciąż trzymało się mnie, gdy szedłem z nią w kierunku domu. Przyciągnęła mnie do siebie i pocałowała we włosy, dziękując Eostre za mój bezpieczny powrót. Biorąc pod uwagę, że Eostre była odpowiedzialna za to, co wydarzyło się zeszłej nocy, głupio było jej dziękować. Tamta noc miała miejsce piętnaście lat temu, a ja od tego czasu przeprowadziłem się z mojego małego wiejskiego miasteczka. Hamburg sprawia, że miejsce, w którym się urodziłem, wygląda jak polna droga, a po studiach znalazłem pracę jako brygadzista w fabryce włókienniczej. Moi rodzice dzwonią do mnie raz w tygodniu, wysyłając listy w erze e-maili, zamiast iść z duchem czasu. Teraz się ustatkowałem, mam własne dziecko, a nasze rozmowy zawsze zdają się dotyczyć tego, kiedy poznają wnuka. Moja odpowiedź jest zawsze taka sama. Kiedy przyjedziecie do Hamburga, żeby go zobaczyć? Po tym, czego byłem świadkiem w tym miejscu, po siedzeniu w moim pokoju przez osiem lat ze świadomością tego, co działo się poza murami domu, będę potępiony, jeśli pozwolę mojemu synowi zbliżyć się do ich warowni lub tych węszących potworności. Więc kiedy usłyszysz o zmartwychwstaniu, kiedy odgryziesz uszy swojemu czekoladowemu króliczkowi, uważaj się za szczęściarza, że żyjesz bez strachu, który był ogromną częścią mojego dzieciństwa. Pamiętaj też, że gdzieś tam jest króliczek, który chciałby odgryźć tobie uszy. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.